Ok. Wszystko tra-, nie, jedna muszka jest, kurde, szkoda. Czas cztery czterdzieści cztery. I jedna mucha. Czekajcie, muszę światło zrobić. Jedna muszka jest. Tu jest ok. Tu jest, to już było wcześniej. To jest ta mucha na przejściu. I tu jest ok. Dobra. Czas cztery pięćdziesiąt dwa. Teraz sobie przelecimy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o nasze splity i pierwszy strzał. Pierwszy strzał zero osiemdziesiąt pięć, siedemnaście split, siedemnaście, siedemnaście, dwadzieścia, dziewiętnaście, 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 dwadzieścia, dwadzieścia, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia, dwadzieścia i dwadzieścia. Ok. Teraz słuchajcie na tarczy, jak to się pięknie ułożyło. Wszystko jest. Czekajcie, zrobię tutaj trochę ciemniej. Mucha na środkowym kółku to było z poprzedniego strzelania. Także wszystko pięknie jest w celu. Ok. Dzięki, cześć.